Witamy wszystkich bardzo serdecznie w 147 odcinku GNM Plus i razem ze mną jest przed mikrofonem również Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
No i zaczynamy od pytania, w co ostatnio grałeś w ostatnim tygodniu?
No to ja powiem, że Bloodborne tylko i wyłącznie, bo na nic innego przez to nie miałem czasu za bardzo.
No to możesz powiedzieć trochę więcej o tym.
No i mogę powiedzieć i powiem, bo strasznie mi się ta gra spodobała i cały, cały czas mi się podoba, bo tak naprawdę jednorazowe przejście takiej gry soulsowej to jest dopiero początek tak naprawdę odkrywania wszystkiego. Jak zacząłem czytać taki poradnik przejścia całej gry, to zauważyłem, ile tak naprawdę ominąłem ścieżek na przykład ukrytych i tak dalej, jakichś tam sekretów, więc to jest fajna rzecz. Ale no mówię, sama gra jest świetna, głównie dlatego, że to jest coś innego klimatycznie niż Dark Souls, więc nie czujemy się, jakbyśmy grali w Dark Souls 3 tak naprawdę, bo to jest jednak ten klimat wiktoriański, jak z Van Helsinga rodem.
Mhm.
Więc to jest wielki plus i w ogóle twórcom się udało stworzyć świetną atmosferę i architektura tego miasta Yharnam jest też świetna. No i model walki też został na tyle przerobiony, że właśnie czujemy, że to jest coś nowego, a jednocześnie jakby mamy poczucie, że to naprawdę są te Soulsy cały, cały czas, tylko bardziej dynamiczne i szybsze trochę, więc pewnie może zakładam, że niektórym się spodoba, którym nawet nie do końca odpowiadało trochę powolne tempo Dark Souls na przykład, czy Demon's Souls. No i cóż, no zadawaj mi pytania, bo jest tyle...
Ale to jest w ten sam sposób rozwiązane tak jak w Dark Souls, w sensie takim, że trafiamy do świata, no i idź koleściu sobie gdzie tam chcesz.
Tak, nie mamy żadnej mapy, nie mamy nic, żadnych wskazówek, po prostu musisz iść przed siebie i szukać po prostu drogi do celu, nawet nie wiesz, jaki jest cel tak naprawdę.
Cholera.
I tak samo mamy z historią, że jeżeli chcesz poznać historię dogłębnie, to musisz rozmawiać z NPC-ami, którzy też są ukryci, bo są w mieszkaniach zamknięci i musisz zauważyć, które okno akurat się świeci, to znaczy, że tam ktoś jest i możesz z tym kimś porozmawiać, czy czytać opisy przedmiotów na przykład, żeby poznać historię i tak dalej, więc to, dla mnie to jest fajne, ja to zawsze lubiłem w Soulsach, właśnie taka atmosfera tajemniczego świata, który poznajemy, więc to jest kontynuowane.
A wersja polska jest?
Jest z napisami wersja polska, więc to jest na plus i możesz sobie z poziomu menu ustawiać, czy chcesz jaki net, możesz sobie wybrać inny język audio, tylko nie ma tam polskiego, jest angielski, niemiecki, chyba japońskiego nie ma, trochę szkoda.
Aha, to świetnie. Mhm.
No ale główny element to oczywiście walka i ona jest bardzo fajnie zrealizowana, bo mamy teraz, jak już powiedziałem, jest szybciej, jest element transformacji broni, broni ogólnie jest mniej ekwipunku, ale dzięki temu każda broń jest bardziej unikalna, bo nie ma tak, że mamy podział na miecze, że są różne miecze, różne włócznie i tak dalej, tylko te bronie się nazywają w polskiej wersji zdradliwe bronie, to znaczy, że każdą broń możesz transformować w inną broń za pomocą jednego przycisku, więc tak naprawdę masz dwie bronie jednocześnie, jeżeli masz tylko jedną wyposażoną.
Mhm.
I do tego są bronie palne, też bardzo fajny dodatek, zastępstwo tarcz. Tarcza jest bodajże, no tylko na jedną tarczę trafiłem w grze i to jest drewniana kładka, po prostu do niczego się praktycznie nie nadająca.
No i walki z bossami są świetne jak zwykle, o wiele lepsze niż Dark Souls 2, bo mamy lepsze projekty po prostu bossów. Przeciwników też jest duża różnorodność. Cały czas jak trafiasz do nowych lokacji, to trafiasz na kolejnych nowych, ciekawie wyglądających przeciwników i cały czas coś cię może zaskoczyć, bo wiadomo, żeby przetrwać, musimy się nauczyć schematu zachowań każdego wroga i to jest właśnie fajne, że musisz się przez całą grę praktycznie uczyć, bo spotykasz nowych przeciwników.
A jakaś historia, coś się rozwiązuje z postępem w tej grze, coś więcej się dowiaduje, w sensie, czy ta historia jakoś łączy się w tą jedną całość, czy nadal to jest tak chaotycznie trochę?
Tak, łączy się, bo nawet jest trochę więcej cutscenek niż w Dark Souls i w Demon's Souls, więc pokonując kolejnych bossów głównie poznajemy jakby kolejną część tej historii dotyczącej całej tej plagi bestialstwa i no, bo ogólnie to jest wątek, nie chcę spoilować za bardzo, jest wątek skażonej krwi i właśnie zamieniania się w bestie i tak dalej, jakiejś tam tajemniczej siły, która sprawia, że to miasto jest w takim stanie, w jakim jest i no, trudno coś więcej powiedzieć, bo to będzie spoiler, ale w każdym razie jest historia i czujemy, że są postępy w tej historii.
Mhm. A skończyłeś już tą grę? Tak.
Tak, i zajęło mi to 47 godzin.
Wow.
I wiesz, na przykład przeczytałem recenzję Miela na Polygamii, gdzie on powiedział, że na spokojnie mu zajęło 23 godziny przejście, więc to chyba świadczy o tym, jakim jestem, no nie takim amatorem raczej Soulsów, bo mi to zajęło o wiele więcej. No i potem
No chyba, że on mniej eksplorował ten świat jednak.
nie, to jest, wiesz, jeden z tych ludzi, którzy grali w ogóle bez zbroi w Dark Souls, przebiegali na golasa grę, więc pro gracze pewnie przejdą 20 parę godzin. No ale też powraca oczywiście aspekt kooperacji, jest PvP, czy inwazja na światy innych użytkowników, to jest wszystko bardzo fajne. I też struktura świata jest bardzo taka przemyślana, bo jest pomiędzy Demon's Souls a Dark Souls, to znaczy, że na przykład po godzinie dopiero odkrywasz skrót i otwierasz sobie przejście, wiesz, ten cały świat jest po prostu bardzo połączony i odkrywasz kolejne skróty i przejścia i to jest bardzo, bardzo fajnie zaprojektowane.
Mhm.
No i ogólnie, jeżeli macie PlayStation 4, jeżeli nie jesteście uczuleni jakby na formułę rozgrywki z Soulsów, to bez wątpienia i bezapelacyjnie polecam Bloodborne.
Jakbyś miał wystawić, to co byś wystawił?
9 na 10, wystawiłem nawet już na Eurogamerze u siebie, tak, bo bardziej mi się podobało niż Dark Souls 2 na pewno.
9. Uuu.
Na równi z Dark Souls 1 powiedziałbym. Chociaż może, nie wiem, głosy weteranów są takie tego cyklu Soulsów, że jest troszkę łatwiej. No mówię, ja nie zauważyłem jako taki bardziej amator, który też lubi tę serię, więc jest bardzo, bardzo dobrze.
Dobra, jeśli chodzi o mnie, to grałem tylko w Zombie Army Trilogy, ale o tym już opowiadałem ostatnim razem, plus jeszcze graliśmy razem z Pawłem w Prone Plus na 3DS-ie. Taka dziwna wariacja, Masz taką...
Tajemniczo.
Ta gra jest totalnie przeznaczona na 3D, w sensie masz taką jakby linę i po niej leci kulka i ty musisz, i na tej linie się pojawiają jakieś takie przeszkadzajki i ty musisz je omijać.
Okej, dobra.
Jest bardzo wciągające, ale wciąga cię przez jakieś pół godziny, później już stwierdzasz, że w sumie to jest ciągle to samo, tylko że w szybszy albo wolniejszy sposób musisz po prostu.
Ale to jest jedna z tych mniejszych, zakładam, gierek ze shopu, tak, które kosztują tanio raczej, a nie...
Tak. Tak, to jest jakieś $7, więc to nic.
No to nie ma tragedii.
Ale jeśli macie trochę czasu, macie trochę czasu na przykład w drodze do szkoły, na uczelnię, do pracy, jeśli macie też $7 w kieszeni, no to możecie zakupić to na e-shopie, naprawdę polecam, chociaż nie wiem, czy naprawdę polecam i 6+ to są dobre słowa. No ale to chyba będzie tyle, jeśli chodzi o sekcję, w co ostatnio graliśmy, a teraz przejdziemy do pierwszego tematu, który jest związany z YouTube'em. Ponoć YouTube będzie konkurował z Twitchem i ma zamiar wprowadzić taki serwis a la YouTube Live, na którym będą tylko gracze streamować swoją rozgrywkę i to ma w jakiś sposób, nie wiem, być czymś takim konkurentem dla Twitcha.
Tak, no bo nie wiem, czy pamiętacie, ale były takie plotki parę miesięcy temu, nie pamiętam kiedy dokładnie, że Google niby miało kupić Twitch, ale to w końcu okazało się nieprawdą. No i oczywiście, jeżeli YouTube ma ogólnie teraz serwis streamingowy, jest tam opcja nadawania na żywo nawet gier wideo, ale to wszystko jest dosyć nieintuicyjne, tak naprawdę bardzo mało osób z tego korzysta. Jeżeli ktoś chce streamować gry, to idzie na Twitch albo, nie wiem, na te inne platformy, chociaż Twitch jest, wiadomo, hegemonem praktycznie na tym rynku streamowania.
Ustream i Twitch tak naprawdę tylko.
No właśnie, więc ta informacja o tym, bo to ogólnie jest niepotwierdzony raport serwisu Daily Dot, który dotarł do źródeł, oczywiście anonimowych. No i okazuje się, że właśnie Google jest zaangażowany rzekomo w zbudowanie silnej platformy, przy której pracuje już zespół 50 inżynierów i serwis ma się koncentrować na e-sporcie, czyli ogólnie to ma być taki właśnie, jak powiedziałeś, serwis skoncentrowany nie ogólnie na streamowaniu koncertów i wszystkiego, i filmów i tak dalej, tylko właśnie gier wideo, serwis streamingu dla graczy. I to jest bardzo ciekawa informacja i ciekawe, co z tego wyjdzie, jeżeli to się okaże prawdą. Ale myślę, że się jednak okaże prawdą, bo YouTube nie odpuści jakby takiego rynku, jakim jest rynek ogólnie streamowania gier.
No i jak na razie bardzo mało zarabiają. W sensie zarabiają na swoim interesie, YouTube dużo zarabia, ale nie tyle, ile by chcieli po prostu i szukają jakiejś takiej niszy, takiego rynku, gdzie mogliby wstąpić i mogliby zarobić na tym, a jak widać, no Twitch z takiego małego serwisu jeszcze kilka lat temu, no w coś ogromnego, ogromny projekt się przekształcił i teraz no przecież mamy na PS4 możemy streamować prosto na Twitcha, a nie prosto na Google Live.
No tak, i na Xboxie bodajże też. Na Xboxie jest Ustream? Nie jestem pewien, nie mam Xboxa One, ale wydaje mi się...
Ja też nie, ale Okej, są te dwie platformy, nie ma Google Live, czy tam jak to się zwie w tym momencie, więc widać, że no nawet jeśli chcemy, to nie mamy takiej możliwości, więc jeśli to okaże się prawdą, no to bardzo fajnie, przynajmniej będziemy mieli jakąś alternatywę i na pewno wydaje mi się, że to mogłoby lepiej zadziałać, bo od razu zazwyczaj to jest tak, że ci youtuberzy, którzy grają w gry i jeśli streamują, to oczywiście streamują to na Twitchu, ale jakby główny content ich znajduje się na YouTubie, więc jeśli to by od razu było w jednym jakby profilu, to gracze mieliby łatwiej, bo ja na przykład często mi się nie chce po prostu wchodzić na Twitcha, chcę obejrzeć filmik, a nawet jeśli już jakiś youtuber się porwie na to, żeby streamować na YouTubie, to chętniej to obejrzę, bo będzie mi szybciej, wygodniej i interfejs jest fajniejszy YouTube'a i taki mniej zasobożerny, jeśli chodzi o komputery, bo na przykład Twitch mi się czasem tnie, nagle te reklamy i w ogóle tyle rzeczy się tam dzieje, a na YouTubie to jest jakby w miarę płynniej, te strony są w miarę lekkie.
Okej. No zobaczymy, w każdym razie YouTube, znaczy tak jak mówię o tych youtuberach, którzy streamują, to jest jedna część, bo oczywiście jest masa ludzi na Twitchu, którzy tylko tym się zajmują, a YouTube jest dla nich tylko dodatkiem, do którym tam wrzucają w ogóle nieedytowane, wiesz, transmisje.
No to też.
Nie wiem, czy tacy ludzie by już się przerzucili, bo to też jest kwestia publiczności, która już jest na Twitchu i
Ale to też, no tak, ale pamiętajmy, że też większość osób, jeśli już są bardziej popularni, są tam dlatego, że zarabiają też na tym pieniądze, więc jeśli na przykład na rynku YouTube'a, a na pewno rynek YouTube'a ma większe pieniądze niż na przykład taki Twitch i reklamodawcy będą na pewno, przynajmniej tak mi się wydaje, bardziej skłonni wywalić kasę na YouTube'a, bo będzie to jakby połączone z całym serwisem też YouTube poniekąd i wtedy będzie łatwiej jakby zarobić pieniądze i wydaje mi się, że byłyby większe niż na takim Twitchu.
no z jednej strony tak, ale też ciekawa sprawa jest tych takich dosyć kontrowersyjnych niektórych systemów YouTube'a, które, chodzi mi o odblokowanie filmików, wiesz, i takie to sprawy.
Ale nie wiem to.
Na Twitchu takie rzeczy raczej się nie zdarzają, nawet jeżeli ktoś przez, no nie wiem, czy umyślnie, czy nieumyślnie, ale puści muzykę na przykład tam objętą jakimś prawem, to to czasem uchodzi mu na sucho i tak dalej. Po prostu Twitch jest trochę bardziej wybaczający, jeżeli chodzi o takie kwestie prawne. A YouTube, no było ostatnio wiele historii, że nawet znanym YouTuberom, Angry Joe chociażby, miał dużo problemów z YouTube'em, że blokowali mu filmiki, więc to też jest ciekawa kwestia, jak to rozwiąże YouTube. No ale ogólnie rzecz biorąc, właśnie mieli, no jestem ciekaw, jak to wyjdzie, bo jednak Twitch jest taki ogromny w tym momencie, jeżeli chodzi o streaming, że YouTube musiałby zaproponować coś, no coś nowego tak naprawdę, żeby ludzie, bo jeżeli ktoś już lubi streamy oglądać, to jednak siedzi na Twitchu na pewno. I też musiałby mieć powód, żeby się przerzucić i wiesz.
No jeśli Google da odpowiednie pieniądze, to na pewno jakiś projekt się z tego urodzi warty zainteresowania.
No tak.
No zobaczymy. A my zaraz przejdziemy do tematu związanego z Kojimą.
W sumie zbytnio nie mogę się połapać w tym, co się dzieje z Kojimą i tak dalej, ale podobno Kojima odchodzi ze studia i studio zostaje samo, w ogóle studio będzie zamykane. Jakiś podcast Kojima też jest zatrzymany.
Więc <clears throat>
Dużo rzeczy się dzieje dziwnych, których nie rozumiem. A przecież gra już w końcu we wrześniu będzie miała swój debiut. Mówię tutaj o Metal Gear Solid 5 Phantom Pain.
tak, jeżeli chodzi o samą grę, to sam Kojima i Konami też potwierdzali, że ta restrukturyzacja w Konami nie będzie miała na to żadnego wpływu i że Kojima cały czas do momentu premiery gry czuwa po prostu nad rozwojem projektu, więc tu się nie ma co martwić, ale sama ta kwestia z Kojimą jest bardzo taka tajemnicza, bo ogólnie chodzi o to, że w zeszłym tygodniu zauważyli niektórzy użytkownicy, że nazwisko Kojimy zniknęło z logotypów i materiałów promocyjnych właśnie Metal Gear 5, bo tam zawsze mamy dopisek A Hideo Kojima Game i tam Metal Gear Solid, The Phantom Pain i to zniknęło właśnie z materiałów promocyjnych, więc potem ludzie zaczęli szukać. Okazało się, że na stronie głównej zmieniła się pozycja w firmie Kojimy, że już nie jest tam jednym z dyrektorów zarządzających, czy tam menadżerów zarządzających, tylko jest kimś, to było tak nazwane content manager, więc już pracuje tylko jakby nad grami, nad tą konkretną grą. Więc to były takie pierwsze informacje i potem zaczęli się wszyscy dopytywać Konami, prawda, o co chodzi. No i moim zdaniem największy błąd tej firmy to jest to, że nie powiedzieli wprost tak naprawdę o co chodzi, bo podali tylko takie zdawkowe oświadczenie, że wszystko jest w porządku, wszystko pod kontrolą, że restrukturyzacja i tak dalej, ale nikt nie powiedział tak do końca, o co chodzi, jaka jest przyszłość Kojimy. Sam Kojima też milczy, co jest dziwne, bo w sumie on Twittera używa dosyć regularnie, ale na ten temat raczej się nie wypowiadał. No więc to jest bardzo taka tajemnicza sprawa. Wiemy też, że Konami szuka już kompletuje nowy zespół, żeby kontynuować serię Metal Gear. Więc to jeszcze jest ciekawa informacja, bo jeżeli znacie Metal Geara serię i znacie Kojimę, to wiecie, że on już wielokrotnie w swojej karierze mówił, że już nie będzie więcej Metal Gearów, że to jest mój ostatnia gra. I tak samo jak mówił przy piątce, przy okazji ogłoszenia daty premiery, to wszyscy się tak trochę śmiali, że no jasne, jasne, już wiemy, że wrócisz i zrobisz następnego. No ale tu się okazuje, że faktycznie to będzie jego ostatni Metal Gear Solid, z tego wszystkiego wynika. Więc
Ale ciekawi mnie powód w ogóle takich roszad w Kojima Productions, w Konami i w ogóle dlaczego to się tak stało przed premierą jeszcze, w ogóle dlaczego tego nie mogli zrobić po premierze, tylko wprowadzać jakiś chaos.
no właśnie,
Oczywiście o grze się przy okazji też mówi, więc to jest jakaś reklama w jakiś sposób, należy o tym pamiętać, ale to trochę taki pranie brudów publiczne.
no znaczy nawet nie wiem, ja moim zdaniem troszkę niektórzy przesadzają z dramą dookoła tego, bo nie sądzę, że to jakoś Kojima został wywalony, jakoś brzydko to wszystko zostało zrobione, bo on by wtedy na pewno to powiedział gdzieś publicznie, jeżeli coś na pewno by się stało, no nie po jego myśli. Myślę, że po prostu skończył mu się kontrakt czy coś takiego i on dobrze wiedział o tym, co się stanie. Tylko no nie rozumiem, czemu nie mogą, może nie może o tym mówić, jeszcze nie mam pojęcia. Mnie ciekawi w każdym razie przyszłość Metal Gear serii, Bo Metal Gear Solid, w ogóle Metal Gear bez Kojimy, to już nie będzie jednak Metal Gear. Obawiam się, że serię czeka trochę taka kontynuacja jak Silent Hilla po dwójce. Czyli że ta seria przeskakiwała od jednego studia do drugiego studia i tak naprawdę dobrego Silent Hilla się nie doczekaliśmy.
Mhm.
Downpour był całkiem niezły, ale też nie był idealny. I może być coś podobnego. Oczywiście ja bym z chęcią przywitał spin-offy takie jak Revengeance więcej, ale z informacji od Konami wynika, że oni będą raczej kontynuować tego tradycyjnego skradankowego Metal Geara, więc to jest no, zastanawiające, jak to będzie wyglądać. No i też warto pamiętać, że Kojima też ma pracować nad nowym Silent Hillem, pracuje właściwie cały czas, więc to też ciekawe, jak to będzie wyglądało.
Ciekawe.
Zakładam, że no na pewno nie wywalą go z tego projektu, to raczej nie jest możliwe, skoro już zareklamowali grę jakby nim tak naprawdę, bo wielu osób się strasznie podjarało, że Silent Hill i Kojima, więc to jest bardzo ciekawa sprawa i czekamy na tak naprawdę na więcej informacji.
No tak, ja jakoś zbytnim fanem Metal Gear Solid nie jestem i nie byłem, chociaż może będę po Phantom Pain, bo się naprawdę bardzo dobrze zapowiada, więc jakby wiele o tej sprawie nie mogę powiedzieć, ale na pewno z takiej perspektywy tego, dlaczego w ten sposób to zostało rozwiązane medialnie i nie zostało wyjaśnione i po prostu o co tu chodzi, dlaczego ludzie tutaj się nie odzywają, pojawiają się jakieś informacje, które może nie miały się pojawić, a jak już się pojawiły, to powinny zostać wytłumaczone w mediach, powinny zostać po prostu zdementowane albo nie, więc to ciekawe, dlaczego w taki sposób to zostało rozwiązane.
No. Znaczy ja myślę, że no, na zdrowy rozum nie mogli się nie domyślić Konami, że jeżeli wywalą ten nazwisko z logo gry, że ludzie tego nie zauważą, nie?
No tak.
Więc ja się zdziwię po prostu, że nie powiedzą po prostu wprost, o co chodzi. No nawet jeżeli by odszedł, to przecież nie jest jakaś totalna tragedia, nie? Skoro jeszcze pracuje nad tą piątką nadal. Więc no nie rozumiem Konami troszkę.
Ja czekam na jakieś oświadczenie, dlaczego to się tak stało. A my teraz przejdziemy już do ostatniego tematu, który będzie związany troszeczkę z Wiedźminem trzecim. Otóż w internecie pojawiło się kilka interesujących informacji związanych z Wiedźminem trzecim, ponieważ
Magazyn GameStar, tak.
niemiecki dziennikarz z Niemiec, niemieckiego magazynu GameStar miał okazję 2 dni spędzić, aż 2 dni przy Wiedźminie trzecim. Może skończył tą grę. W sumie czemu nie? 50 godzin, no prawie.
No chyba, że dali mu po prostu demko ileś godzinne i miał okazję testować <laughs> przez 2 dni, też to jest możliwe.
No tak.
W każdym razie najważniejsza informacja, że broda Geralta będzie rosła dynamicznie i będzie można ją skracać i w ogóle wow, szaleństwo.
Ale nie będzie nigdy tak długa jak Gandalfa, to też.
Tak, niestety, ja mówię pre-order cancel w takim wypadku dla mnie. No ale w każdym razie dla pecetowców może być istotna informacja, że do ustawień ultra wystarczy karta graficzna GTX 980, 16 GB RAMu i procesor i7 4790. Więc to nie jest jakiś super straszny potwór, bo też warto zaznaczyć, że w ogóle jeszcze Wiedźmin 3 nigdy nie był prezentowany na ultra. I podczas różnych prezentacji twórcy mówili, że oni chcą po prostu, żeby gracze z takimi komputerami mieli niespodziankę potem, więc to jest ciekawa informacja.
Ale poza tym no to są takie trochę drobnostki, ale jako że to jest Wiedźmin, to warto o nich powiedzieć, bo lubimy Wiedźmina. I chociaż też warto zaznaczyć, że ten dziennikarz powiedział, że to nowe demo, czy cokolwiek, no zakładam, że to było demo, to nie była na pewno pełna gra jeszcze, że działa lepiej pod względem technicznym niż te wszystkie wcześniejsze wersje dawane dziennikarzom, więc to jest istotny element, bo jednak no, nie działały idealnie te wczesne przedpremierowe wersje do tej pory.
No tak.
No, ale z takich informacji,
5 godzin będziemy grać z Ciri.
tak, to też jest dosyć nowe, bo widzieliśmy, że Ciri będzie mieć nowe umiejętności i tak dalej, ale nie wiedzieliśmy konkretnie ile godzin. Okaże się od 5 godzin do bodajże 8, jakoś tak, od 5 do 8 godzin będziemy grać Ciri i że nie będziemy rozwijać tej postaci.
Tak. I będzie ona miała taką umiejętność błyskawicznego teleportu na krótki dystans, na przykład, czego nie będzie miał Geralt.
No czyli tak, fajnie właśnie, że będzie miała różne umiejętności, których nie będzie miał Wiedźmin. No i z takich typowo gameplayowych, drobnych informacji mamy chociażby doniesienia o targowaniu się o nagrodę za ubijanie potworów. Znaczy będziemy musieli...
Takiej trochę L.A. Noire będziemy musieli się patrzeć na twarz naszego rozmówcy, aby nie przesadzić z naszą ofertą.
Też mi się tak skojarzyło właśnie.
W sensie za mała, za dużo, czy jakakolwiek.
Tak, w sumie Geralt się targował dosyć często w opowiadaniach, w książce, więc to fajny element taki wiedźmiński typowo. No i co? Okazuje się, że Płotka będzie wykonywać różne takie... Skupili się bardzo na koniu, to jest fajne moim zdaniem. Właśnie jak ja grałem w Warszawie u CDP-ów, to na przykład zauważyłem, że koń nam czasem pomaga w walce. Jeżeli dobrze podciągniesz przeciwnika na przykład za plecy, od tyłu do konia, to potrafi go kopnąć na przykład, albo że będzie sobie zrywać jabłka z drzew i jeść.
Mhm.
Ale też będziemy zdobywać przedmioty dla płotki, właśnie na przykład dodatkowe torby na ekwipunek, nowe rodzaje siodeł i tak dalej. No i co, mamy jeszcze te informacje o Ciri, o których powiedzieliśmy. I to właściwie tyle z nowych naprawdę informacji. Wiemy też liczbę klatek na sekundę właśnie na tej konfiguracji, którą wymieniłem wcześniej, rzadko spadała poniżej 60 na komputerze.
Więc to jest naprawdę wysoko, więc nawet bardziej niż komfortowa jazda, <laughs> że tak to ujmę.
Tak, to jest pozytywne. Oczywiście na tym komputerze, o którym powiedzieliśmy, bo na konsolach już jest potwierdzone, że będzie 30.
Zresztą to wiesz, to też mogło być optymalizowane pod konkretny komputer. Też o tym nie zapominajmy.
Chociaż, znaczy ja zakładam, że to był komputer dziennikarza, a tak mi się wydaje, bo mówił, że tam pisał, że grał raczej w domu czy w redakcji. Więc to nie jest tak, że udostępnili mu grę na...
A, myślałem, że on tu przyjechał i po prostu grał 2 dni w studiu.
Nie, wydaje mi się, że grał u siebie gdzieś tam w Niemczech, więc to by była dobra informacja. Zresztą myślę, że daliby mu wtedy komputer z jakimś Titanem, czy nawet dwoma, wiesz, a nie z taką... Bo to oczywiście GTX 980 to jest bardzo dobra karta, ale jednak nie ta najlepsza.
No tak. No i chyba tyle informacji, jeśli chodzi o Wiedźmina 3.
No tak, czekamy i mamy nadzieję, że 19 maja naprawdę się ukaże.
Na pewno. Tak. No bo to już tyle razy zostało przekładane, a w najbliższym czasie tak dużo dobrych gier chyba nie wyjdzie, więc najbliższy to jest Wiedźmin 3. Przynajmniej dla mnie najbardziej czekam na ten tytuł w tym roku. Tak więc to był 147 odcinek GNM Plus. Razem z wami byli i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się.